Hej, siemanko, z tej strony Miko. To jest mój pierwszy film na YouTube'a w grze. Zagram w Rajboł Friends 2. Jestem bekonem Roblox. Może każdy z was nie zna tej gry, ale to jest mało prawdopodobne, ale jak niektórzy nie znają, to jest gra, którą wam polecam. Nie, nie będę polecał gry. Nie polecamy gry. Mam jedno pudełko, bo ja na innym w ogóle koncie grałem. Na tym koncie to nie gram za bardzo. Po prostu. I dlatego. Więc będę musiał trochę bardziej jakby już to przeszłem. Tylko nie zwracajcie na ten szum, bo to mam otwarte okno w domu, no i w pokoju. No i po prostu to się dzieje. Stawcie suba i łapkę w górę, bo chcę wbić do końca tego roku 100 tysięcy. No. No i tak. Tylko żebym nagrywania za chwilę nie wyłączył. To się nagrywa? Nagrywa. Dobra. Ten, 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 ten. No jakoś z tego nie mówię, nie da się z tego wyjść. A ty to przez ciebie wylatuje. Z tymi nożycami tylko mnie nie walnij. Będę też z kolegami nagrywał. No. Typek się zastanawia. Ty, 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 tam, pem, pem. <laughs> Tylko żebym nie zaczynał od nowa, żebym... Dobra, starczy. 9%, bo nagrywam na telefonie. Nagrywam gry na telefonie. Tak się pojawiamy, jak zginiemy. Raz tak, ja się raz tu pojawiłem. Wychodzę. No, siema. Siema, czy... No. Jest już chyba godzina 19 i nie wiem, czemu ziewam, ale nie jest późno.
No jeszcze nie jest ciemno, ale ja chyba jakimiś prosami gram, bo się tak wrócili na to. Każdy by chciał z takimi prosami zagrać. I mam lifehack, jak wyjść perpo w ogóle. Patrzcie. Widzicie? Patrzcie. O kur... D. <laughs> Mhm. Ja chciałem co innego zrobić. Widzicie, nie działa. Widocznie ktoś zabrał. Ja tutaj raz blue spotkałem, no i nie było za fajnie. Musiałem uciekać. Jakieś tam dźwięki, jakaś policja, czy tam nie słyszę do końca, ale słyszę jakieś dźwięki. Aha, wróciłam. Fajnie. Mhm. Otrujemy. Troll. Ty ślepy? Ślepy? Trzeba mu okulary kupić. Po prostu. Nie no. Nawet w zabawach. Nawet już jak byłem młody. Nawet... Co jest? Działa? Jak ja... Gdzie jest? Easy. Nie no, wartuję. Nie chcę. Aha! Ja uciekałem przed kimś. Patrzę na liczniki 24. Bru, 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 bru. Wszyscy się wrócili. Wracamy się. Idź pierwszy. Mhm. Chodzimy, Yellowa zrobimy w pułapkę. Idzie nam łatwo. Rajboł Friends 1 też mogę poprzechodzić, jak chcecie. I piszcie w komentarzach, co mam zagrać. Nie musi to być Roblox, mogą to być inne gry.
Poza tym, gdzie ten... <laughs> Skupię sobie 120 Robux, w ogóle Robuxów nie mam. Chciałbym, mamuś. Miałem tam z 80 raz. Dwa razy. O, jest nam taka jedna rzecz. Postać jest teraz na... Nie chodzi mi o Blue. Nie chodzi mi o Blue. Nie. Nie o pana Blue mi chodzi. Ale on... Dobra, i będę biegł. Raz. Gdzie Yellow? Yellow, please wróć tu. Nie. Yellowa nie mogę znaleźć. Mnie to bawi. Mogę wyjść poza mapę nadal? Nie. Aha, bo ja się tymi rzeczami zrobię, a nie. Naprawdę. Nikt tego nie znalazł. Nikt. Tam, pam, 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 pam. O, mi się te pudło podoba za 30 tysięcy. 30 tysięcy. <gasps> O, nam jest... Będzie mnie gonił. O, fajnie. Byłem... Tak wiem, doktorku, tylko wy mnie tak laguje, że nie, czy nie wiem, czy to zrobię. Jezu. No teraz wyjdź poza mapę. Ta, yellow. Yellow, yellow, yellow. No po prostu. Hit. Hit i to hit. Kolejny hit. To sobie poleciał. Dobra, on jest szybki. Miał mnie złapać. Złapał kogoś innego. Na mojego skina to nie widać. Za dobrze. Nie widzę, jak kiedyś mój skin się zmieni. Na pewno się zmieni. Czekajmy.
Czekaj. Się spakował. Ton. Ton. Mhm. Spakowało mi się. Wyciszamy dźwięki, widzowie. Po prostu nie zwracajcie uwagi na dźwięki, bo ja nie mam na to znaczenia. Gdyby komuś przeszkadza, to po prostu jak jesteś jakąś osobą, to zasubskrybuj. Zostaw sobie i łapkę w górę, żebym miał łatwiej i Robuxa miał. Jeden suba to równa się jeden Robux, a łapka w górę równa się jeden ten gaśnica więcej. Zostawi ktoś łapkę w górę. Na razie nikt nie zostawił. <clears throat> O kurde. Czy ja centralnie zleciałem Ktoś zostawił łapkę. Tylko że zginąłem. Chciałem pudło za 30 tysięcy. Wychodzę z gry. Chciałem pudło za 30 tysięcy. Dobra, to będzie koniec tego filmu, bo się zerwałem, bo przegrałem. Dobra, papa.